Właściwości wanilii. Kiedy słyszymy o wanilii, najczęściej wyobrażamy sobie przyprawę czy też zapach. Ten zapach wanilii jest naprawdę bardzo przyjemny, często jest stosowany, więc nas bardzo często otacza. Ale wanilia ma szereg właściwości, działań, które dobrze wpływają na nasze zdrowie, które można po prostu wykorzystać. Bardzo łatwo jest zastosować, dodać tą wanilię do naszych potraw, do naszej diety, więc czemu nie wykorzystać tej wanilii nie tylko jako smak, ale też jako coś, co będzie pomagało w naszym zdrowiu. Ale jakie właściwości ma wanilia? Wanilia, taką bardzo ważną dla niektórych właściwością jest to, że niejako wspomaga proces odchudzania, walki z niechcianą tkanką tłuszczową. Wynika to z tego, że zawarte w wanilii substancje wpływają na obniżenie poczucia naszego łaknienia. Stosując tą wanilię, po prostu nie chcemy tak dużo jeść. Nie musimy tak dużo zjeść, żeby się nasycić. Dzięki czemu jemy mniej, łatwiej tracimy niechcianą tkankę tłuszczową czy też wagę. To stosowanie diety staje się wówczas o wiele łatwiejsze. Zastosowanie wanilii w naszych produktach doda smaku, ale też pomoże nam ograniczyć tą ilość spożywanego pokarmu. Wystarczy dodać ją do potrawy albo też na przykład powąchać wanilię. To też pomaga nam właśnie w ograniczeniu tego łaknienia, w ograniczeniu tego jedzenia. O wiele taką ważniejszą dla naszego zdrowia jest pozytywny wpływ wanilii na nasze serce. Reguluje pracę serca, zapobiega jego nadmiernej pobudliwości. Ten zapach wanilii, jak wiemy, jest taki relaksujący, uspokajający. Ale też sama wanilia, jeśli ją spożyjemy, właśnie działa w ten sposób, że to nasze serce pracuje w odpowiedni sposób. Nie pracuje jak oszalałe, tylko w sposób spokojny. Niejako ta wanilia pomaga nam się uspokoić, zrelaksować. To uspokojenie, usypienie, szybszy proces zrelaksowania się jest bardzo często wykorzystywany i te, ten zapach wanilii, czy też zastosowanie wanilii w naszych potrawach, wypiekach, w kawie, czy też w koktajlach właśnie pomaga nam się uspokoić. Ale gdy, co ciekawe, ale gdy ta wanilia zostanie mm, zastosowana u osoby, która jest osłabiona, zmęczona, u nich natomiast wanilia może mieć całkiem inny skutek. U nich wanilia może wywołać po prostu pobudzenie. Więc dla osoby, która chce się zrelaksować, chce usnąć, wanilia ma działanie relaksujące, a osoby, które są zmęczone, osłabione, u nich natomiast wanilia może spowodować stan pobudzenia. Więc jedna przyprawa, jedna roślina, a dwa zastosowania. Więc relaks, lepszy sen, lepsza praca serca, wspomaganie odchudzania. To wszystko jest, znajduje się wśród właściwości wanilii. Pamiętajmy też o tym, że ma ona świetny zapach i świetny smak. To również powinno być wykorzystywane jak najczęściej. Te właściwości prozdrowotne są ważne, ale to wykorzystanie smaku, zapachu do potraw, do koktajli, do napoi również pomaga. Nie ma nic gorszego niż niesmaczne jedzenie. A w przypadku wanilii, do tych produktów, gdzie ona pasuje, zastosowanie wanilii spowoduje, że coś jest smaczniejsze. Coś jest smaczniejsze, jesteśmy w lepszej kondycji psychicznej, jesteśmy pojedzeni. Oczywiście plus, nie będziemy jedli więcej. Plusem tej wanilii jest to, że również ogranicza to łaknienie i nie najemy się, do, do syta się dajemy, ale nie najemy się zbyt bardzo. Więc jak najbardziej, nie tylko ze względu na smak i zapach stosujmy wanilię, ale też ze względu na jej właściwości zdrowotne, na wpływ wanilii na nasze ciało i organizm. Dziękuję za uwagę.